Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Drużyna Śląska Wrocław zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Pora na zapoznanie się ze składem Śląska Wrocław. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
A tak prezentuje się pierwsza jedenastka Górnika Zabrze. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Teraz może być groźnie. Ależ Robinsonada, jak on to zrobił? Krótko rozegrana piłka. Podanie do Erika Janży. A zatem strzela i blok w odpowiednim momencie. Nie utrzymał piłki Śląsk. Jensen. Bardzo dobra interwencja. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. No i rozpoczną teraz z narożnika boiska. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę.
Schwarz. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski ma się nad czym zastanawiać.
Też mi się tak wydaje. To wymowne spojrzenie oznacza uspokój się albo trafisz na ławkę. Wymuszona zmiana na pewno ograniczyłaby swobodę taktyczną.
Wyszedł sam na sam, uwaga! Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem. Otworzył nam się wynik, jest 1-0. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Dobra piłka na dojście. Świetna piłka, teraz tylko to wykorzystać. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
I mamy remis. 1-1. Schwarz. Piłka w posiadaniu Śląska, coraz bliżej bramki. To był po prostu podręcznikowy wślizg, proszę Państwa. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Lukas Podolski. Jensen. Erik Janża. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Lukas Podolski.
Rafał Janicki. Jensen. Będziemy mieli bramkarza przy piłce. Janicki. Janża. Ponownie przy piłce Janża. Śląsk rozpocznie od rzutu wolnego. Ależ teraz pressing, groźnie. Co zrobi Exposito? Sędzia ogłasza rzut karny po tej niefortunnej interwencji. Okazja do zmiany rezultatu. Od prowadzenia dzieli ich zaledwie 11 metrów. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
A i nie ma bramki! Skuteczna obrona karnego. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Uwaga, będą prowadzić! Ależ zmarnowana teraz sytuacja. Czy można nie strzelić z takiej odległości?
Uderzenie było nędzne, ale trzeba chyba pochwalić dobre ustawienie i samą interwencję.
Podanie do Erika Janży. Teraz piłka oddana zupełnie za darmo. Zawodnicy Śląska mogą spróbować flanką. Zrobiło się tam miejsce. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Tak jest! Odzyskują prowadzenie!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Ciekawe, czy Górnik od razu rzuci się na rywali. Nieco luźniej zrobiło się na skrzydle. Wrocławianie powinni to wykorzystać. Piłka poza boiskiem. Grę rozpocznie więc bramkarz.
Może być zaraz groźnie. Cholewiak! I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Kapitalne to rozegranie i dogranie. Ładnie sobie tam poklepali. To była idealna okazja na finezyjny strzał. Brawo!
Po wyrównującym golu mamy 2-2. 2 minuty doliczonego czasu. By jeszcze przycisnąć. Aj, ale brzydki faul. Teraz tylko od sędziego zależy, czy jeszcze sobie dzisiaj pogra. No i po raz drugi trafia do notesu. Sędzia bez wahania wyciąga kartkę, a to oznacza, że nie dogra tego meczu do końca.
Nie rozumiem tego, Tomku. Wie, że każdym faulem może osłabić swoją drużynę, a mimo to tak ryzykuje.
Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Dobra piłka na dojście. Doszedł do tej piłki, będzie groźnie. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Cisnął tam futbolówkę strzelec, uderzając przy krótkim słupku.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Łatwy strzał do zablokowania. Co teraz chciał zrobić zawodnik, to wie tylko on sam. Cholewiak z piłką. Wrzuca piłkę w pole karne. Tu powinien być gol. Tu wszyscy czekali na gola. On to psuje.
Może być zły na siebie, na pewno będzie w myślach do tego wracał.
Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Prosto w ręce bramkarza. Łatwo wyłapał piłkę. Cayetano Quintana. Czysty wślizg, odzyskanie piłki czasem ryzyko się opłaca.
No i Górnik Zabrze coraz bliżej bramki rywala. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Wznowienie z autu dla wrocławian. Czyli będzie zmiana u wrocławian. Quintana. Olsen. Cayetano Quintana. No i strzela! Nie, nie tym razem, ale coś czuję, że szybciej podwyższą ten wynik niż pozwolą na wyrównanie.
Mają inicjatywę, brakuje tylko celności.
Mateusz Cholewiak. Aj, wyglądało to iście komicznie. Takie błędy nie powinny się przytrafiać nawet dzieciom. Wrocławianie tracą piłkę. Schwarz. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. I tracą teraz posiadanie piłki. Uwaga! Może strzelać! Gol! Trafiają wrocławianie! Śląsk zyskuje teraz dwie bramki przewagi.
Popatrzmy, to było książkowe rozegranie z pierwszej piłki. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
I po tej bramce jest 4-2. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Jest! Jest! Nie poddają się! Mają kontakt! Jeszcze powalczą!
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę, a sam strzał był już formalnością. Z takiej odległości ciężko nie trafić.
Na tablicy świetlnej wynik 4-3. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Niedokładne teraz podanie. Piłka krąży. Może teraz. Cholewiak z piłką. Podanie do Cholewiaka. Jensen. Cholewiak z piłką. Podanie do Cholewiaka.
Tagesordnung. Jedwede Form von Diskriminierung hat bei uns im Stadion nichts zu suchen. Fußball ist für alle da. Vielen Dank.
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Dobry, przepisowy odbiór. Piłka wyszła jednak na rzut rożny. Daleka piłka z rogu. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Co zrobi Exposito? Jeśli robić wślizgi, to tak, czysto i skutecznie. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Faul na piłkarzu Śląska, ale jest decyzja, gramy dalej. Holuje piłkę, co teraz wymyśli? Mateusz Cholewiak. I akcja zastopowana. A teraz będzie dobra okazja. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Mamy rzut karny. Sędzia odgwizduje przewinienie w szesnastce. No, czy za chwilę będą przegrywać jeszcze wyżej? Tak, chyba trudno dziwić się tej decyzji. Sędzia musi w takiej sytuacji sięgnąć po czerwony kartonik.
To byłaby setka, gdyby nie ten faul, pewnie mielibyśmy bramkę. Oczywiste.
Dobrze, bramkarz wyczuł wykonawcę, broni. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Obiecująca wrzutka. I znowu rzut rożny. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Naprawdę dobra próba. Uderzył potężnie, ale niestety dla siebie niecelnie. Górnik Zabrze oddaje piłkę. Petr Schwarz. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Gol! Umieścił piłkę w siatce!
Szalony mecz. 5-3. Uwaga, wychodzi sam na sam. Ładnie teraz próbuje lobować, ale wcinka! Cudownie to zrobił! Piękne trafienie, czapki z głów.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Nie mówilibyśmy tyle o tej akcji, gdyby nie ta podcinka nad bramkarzem, która przyniosła bramkę znakomicie.
Bramka za bramką i wygląda na to, że to jeszcze nie koniec tej radosnej strzelanki. O, catenaccio to bym tego nie nazwał. Interwencja skuteczna, przejęcie piłki. Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem. Piłka w... Koniec meczu! Goście muszą obejść się smakiem. Górą tym razem ekipa gospodarzy.